Ja mówiłem już o tym, że chciałbym, żeby to wydarzenie przypominało szkolną akademię i mam nadzieję, że tak będzie. Chociaż będziemy mówili tutaj o bardzo trudnych i bardzo emocjonujących sprawach.
Zawsze i wszędzie policja jebana będzie. Zawsze i wszędzie.
Adrian Kołodziejczyk, Zieloni 2004.
Maciej Psych-Smykowski, też Zieloni.
Graliście w przedstawieniu, które miało pokazać nam wydarzenie w Krakowie Mydlnikach. Większość tutaj oglądających nie wiedziała, jak to wyglądało. Czy jesteście zadowoleni z tego, co przedstawiliście nam wszystkim tutaj?
Ja myślę, że staraliśmy się to odwzorować dokładnie tak, jak nam też opowiadano, jakie były fakty tych osób, które były. Więc no tutaj mieliśmy informacje z pierwszego źródła, więc tak jak udało nam się zagrać, tak zagraliśmy.
Było sporo przekleństw, sporo wyrazów wulgarnych. Czy mieliście na początku jakieś obiekcje? Czy był moment, w którym się zastanowiliście, mówimy czy nie mówimy?
Tak, kiedy musiałem ćwiczyć tekst. No, nie mogłem jadąc pociągiem poćwiczyć, nie mogłem, jak byłem w domu nie sam. No po prostu trzeba było uważać, ale to było jakby jedyne. No po prostu wiem, jak jest na świecie, jak się może zachować świat, jak były nagrywane filmy z telefonów komórkowych, również słychać było, co się tam działo, więc ja odgrywałem po prostu przedstawienie paradokumentalne i tyle.
Na gaz, rzucamy gaz!
Rzucamy gaz!
Na glebę, świnie, już!
Na glebę!
Leżeć! Szybciej!
Na ziemię!
Na ziemię!
Na ziemię albo pierdol!
Już!
Na ziemię! Głową do ziemi!
I wygodnie, leż dalej.
Co to za kibice? GKS Katowice, no?
Kurwy i złodzieje. Dawaj. Dobra.
Na ziemię albo pierdol!
Mordy do góry, już wszyscy!
Ty! Wstawaj!
Wstawaj!
Ty! Ty!
Wstawaj!
Ty! I ty!
Do góry!
Wypierdalać!
Wypierdalać już szybko!
Szybko!
Gleba!
Policjanci wybrali cztery osoby. Jedną, która brała udział w zajściach i trzy, które były niewinne i siedziały w przedziale.
Dzień dobry, Adam Marek, kurator sądowy, nauczyciel, aktor nieprofesjonalny. Witam serdecznie.
Czy przedstawienie się udało?
Czy przedstawienie się udało? Wie pan, nie byłem w Mydlnikach, więc nie wiem, jak naprawdę wyglądały wydarzenia. Mogłem je tylko jakby zrelacjonować na podstawie tych 60 osób i pokazać. Musiałby pan zapytać postronnych widzów. W mojej ocenie było brutalnie.
Musiało być brutalnie i kilka zdań, które zostały jakby przekazane, są tymi podstawowymi zdaniami. Uważam, że w tak 70% jestem zadowolony z tego, co zostało pokazane.
Jak Państwo się przygotowywali do tego teatralnego przedstawienia sprawy w Mydlnikach?
No i tutaj wygląda sprawa tak, że mieliśmy dwie próby. Najpierw szukaliśmy przez półtorej tygodnia aktorów. Okazało się, że nawet moi koledzy aktorzy po fachu, którzy mieliby zagrać w tym przedstawieniu, okazało się, że nie chcą zagrać. No, żądali 1000 zł za godzinę zagrania, chociaż w normalnym dniu, gdyby nie rozmawiali, nie mówili nic podczas przedstawienia, dostaliby 60 zł i by ich to satysfakcjonowało. Bali się wyjść tutaj przed widownię i pokazać twarz, bo bali się, że będzie ich to łączono z pseudokibicami.
Co? Oni się obudzą. Chce wam się kurwa teraz kopać policjantów? Tak? Rzucać kamieniami? Kurwa ciule!
Ty, nie gap się tak, nie gap się tak! Morda do ziemi, jebańcu!
Do środków przymusu bezpośredniego policjanci dołączyli wówczas jeszcze spacer po plecach leżących na ziemi ludzi. Jednak ze względu na bezpieczeństwo aktorów tej sceny nie pokażemy.
W niektórych mediach dużo było ostrzeżeń, że to dzisiejsze spotkanie może się źle skończyć. Skąd takie nastawienie w tej sprawie?
Wiem, do czego pan nawiązuje, do artykułu pana Pietruszewskiego w Gazecie Wyborczej przede wszystkim.
Nie tylko.
No ale między innymi. Rzeczywiście były takie ostrzeżenia. No wiadomo, że jeżeli porywamy się na coś takiego, że zapraszamy w imieniu rodziców oczywiście, kibiców, którzy nie zgadzają się z tym, co się dzieje i na stadionach, i poza nimi, i także z przemocą wśród policji, no to mogły się tu pojawić grupki osób, które mogły chcieć jakby ten marsz zakłócić, o tak. No ale na szczęście nic się nie stało. Przyszli ci, którzy mieli przyjść, ci, którzy nie mieli przyjść, zostali w domach i tak miało być.
Na ziemię!
Na ziemię! Na glebę wszyscy! Gleba! Gleba, gleba! Gleba!
Areszty tymczasowe. Być może zastraszano ich, by przyznali się do czegoś, czego nie zrobili.
Pragniesz ty sama, gdy twe oczy gnieją.
Co sądzi Pani o pierwszym w Polsce marszu kibiców przeciwko policji?
Jestem za, chociaż nie sądzę, żeby to mogło coś dać. Policja dysponuje takimi środkami, które powinny w łagodny sposób jakoś z tym sobie poradzić, a niekoniecznie pałki i inne tego typu sprawy, które mogą jednak mimo wszystko krzywdzić ludzi.
Szymon Kotnis.
Uważam, że dla zaprowadzenia porządku niezbędne są najczęściej zdecydowane akcje.
Twierdzą, że policja wyzywała ich i przez kilka godzin niszczyła psychicznie. Co sądzisz o tego typu zachowaniu? Nawet jeśli, że tak powiem, byli agresywni kibice.
Należy wyraźnie rozróżnić dwie sytuacje. Policja nie może być nieprofesjonalna, nawet jeżeli uderza w sposób brutalny i zdecydowany, powinna zachować pewne granice. Jeżeli zatrzymana osoba jest już zupełnie bezbronna i skuta kajdankami, policjantowi nie wolno podejmować żadnych dalszych działań.
Marsz się udał.
Udał się, nawet bardzo się udał, jestem zadowolony.
Jakie będą Państwa następne działania w tej sprawie?
Wie pan, to jest pytanie do pana Borowiaka. Ja jestem tylko tutaj pomocą i chciałbym, żeby to się udało, żeby za miesiąc niecały ci młodzi ludzie wyszli z więzień, bo uważam, jeżeli oni już zostali zatrzymani, zostali jakby pobrane zostały od nich wszystkie materiały dowodowe, DNA i tak dalej, no to w tym momencie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby ich warunkowo zwolnić do domu i już w ten sposób toczyć działania, a nie trzymać ich gdzieś w areszcie między przestępcami, gdzie nawet nie mogą przytulić własnych rodziców, bo większość z nich może się spotykać za szybą, widzą obok innych więźniów, morderców, gwałcicieli, którzy przytulają się, czy tam witają się ze swoimi znajomymi, a oni nawet nie mogą się przytulić z rodzicami, a mają 16-17 lat. Uważam to za karygodne.
Możliwości pomocy Rozmawiałem również z ministrem administracji i spraw wewnętrznych, panem Schetyną. Udało mi się zamienić w krótkim czasu z premierem.
Dlaczego przyszedłeś na marsz i czy osiągnąłeś swój cel?
Przyszedłem na marsz, ponieważ musimy pokazać społeczeństwu, że policja jest bezkarna wobec swoich działań, że nie mogą po prostu tak pracować, nie mogą tak traktować wszystkich. Nie można wsadzać wszystkich do jednego worka. Są kibice i chuligani, a policja po prostu traktuje wszystkich jako chuliganów, wandalów.